Jesteśmy na Leszczyńskim Rynku, gdzie właśnie tutaj dwudziestego maja odbędzie się pierwsza edycja Eksplozji Kolorów. Z nami są organizatorzy. Proszę powiedzieć, na czym taka impreza będzie polegać?
Mówiąc w skrócie najprościej, eksplozja kolorów polega na wyrzuceniu specjalnych proszków Holi w różnych kolorach w niebo i tak zwanym pokolorowaniu świata i wszystkiego, co dookoła nas się znajduje.
Eksplozja kolorów odbędzie się dwudziestego maja o godzinie siedemnastej jest pierwszy wyrzut. Potem co godzinę sukcesywnie do dziewiętnastej, o dziewiętnastej jest ostatni wyrzut, a w trakcie tej imprezy także jest cały czas wielkie grillowanie, gdzie wystąpi też Maciej Mocherski oraz D J z X-Demona.
Proszek Holi, o czym wspomniałeś, y, w jakim stopniu jest bezpieczny?
Proszek Holi jest bardzo bezpiecznym środkiem, ponieważ jest z naturalnych barwników, łatwo zmywalny, więc nie ma obawy o to, że rzeczy się pobrudzą. Zaraz po włożeniu do pralki wszystko się zmywa. Dostępna będzie także kurtyna wodna, więc zaraz po eksplozji kolorów będzie można zmyć z siebie proszki Holi.
Taki proszek będzie dostępny w czasie imprezy?
Jak najbardziej, my jako samorząd studencki P W S Z-u rozdamy około pięciuset darmowych proszków Holi, a normalnie będzie można kupić proszki Holi w cenie od pięciu do ośmiu złotych.
A kto na taką imprezę może się wybrać?
Na taką imprezę może się wybrać, wybrać każdy. Impreza jest otwarta bez względu na wiek, płeć, każdy może porzucać kolorami w tym dniu.
Samorząd Studencki P W Z u w Lesznie organizuje tę imprezę razem z miastem Leszna oraz Miejskim Ośrodkiem Kultury. Jesteśmy zadowoleni z tej współpracy i mamy nadzieję, że w następnym roku ta organizacja z Juwenaliów też będzie na takim wysokim poziomie albo jeszcze na wyższym.
Dziękuję bardzo i widzimy się już dwudziestego maja o godzinie siedemnastej.
Dziękujemy.
Could we have a moment? It feels so real. I'm picking out blossom.